Cześć, z tej strony Marcin, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś, moi drodzy, porozmawiamy sobie na temat zainteresowania ze strony kobiety. Jak zweryfikować, czy dziewczyna jest Tobą zainteresowana i jak bardzo jest ona Tobą faktycznie zainteresowana. Panowie, porozmawiamy sobie dziś na temat charakterystyki zainteresowania, na temat tego, dlaczego zainteresowanie nie jest czymś zero-jedynkowym, dlaczego zainteresowanie również jest dynamiczne i zmienia się w czasie i przede wszystkim porozmawiamy sobie na temat kilku przykładów różnego poziomu zainteresowania w przypadku poznawania kobiet na żywo, jak i przez internet. Powiem Ci również dzisiaj, na czym warto, abyś się skupił, na jakie kobiety warto, abyś przeznaczał swój czas i swoją energię, dlatego że panowie, jest bardzo wielu mężczyzn, którzy inwestują czas, pieniądze i swoją energię w dziewczyny, które, brzydko mówiąc, mają ich głęboko w dupie. Więc abyś Ty nie znalazł się właśnie w takiej sytuacji, obejrzyj ten materiał do końca. Zapraszam. Moi drodzy, jak zwykle jedno małe słowo wstępu. Jeżeli w tej chwili stoisz w obliczu skomplikowanej sytuacji z kobietą bądź mężczyzną, napisz do mnie maila, zrobię co mogę, aby Ci pomóc. Tak samo, jeżeli w tej chwili mierzysz się z uzależnieniem od pornografii i masz trudności z tym, aby przestać, aby zrobić krok do przodu właśnie w tym obszarze, napisz do mnie maila, opisz pokrótce swoją sytuację, zrobię co mogę, aby Ci pomóc. Tymczasem przejdźmy do konkretów i do tematu tego odcinka. Panowie, pierwsza informacja, jaką chcę Wam dzisiaj przekazać, to jest to, że zainteresowanie nie jest czymś zero-jedynkowym. To znaczy, to nigdy nie jest tak, że dziewczyna albo jest Tobą zainteresowana, albo nie jest. Zawsze może być coś pomiędzy i to, że dziewczyna na samym początku nie jest otwarta wyjść z Tobą na randkę, nie jest ona od razu gotowa, aby spotkać się z Tobą jeden na jeden, to wcale nie oznacza, że w perspektywie 2-3 tygodni ta dziewczyna nie znajdzie dla Ciebie czasu, więc panowie, o tym sobie jeszcze porozmawiamy, natomiast pamiętajcie, że zainteresowanie nie jest zero-jedynkowe. Posłuchaj, może miałeś kiedyś w swoim życiu taką sytuację, że jakaś dziewczyna była Tobą zainteresowana i Ty o tym wiedziałeś. Ta dziewczyna może nawet była dla Ciebie atrakcyjna fizycznie, może byłeś otwarty wyjść z nią na spotkanie, rozważałeś wyjście z nią na spotkanie, ale z jakiegoś powodu tego nie zrobiłeś. Może spotykałeś się wtedy z inną dziewczyną, może byłeś prosto po rozstaniu i nie chciałeś się angażować w żadną relację, natomiast było coś w tej dziewczynie, co Cię intrygowało. Może to był jej wygląd, może jej charakter, sposób bycia, obojętnie.
Więc co próbuję Ci przekazać? Próbuję Ci przekazać, że potencjalnie byłeś może na takim etapie życia, gdzie nie chciałeś się z nią spotkać, ale ta dziewczyna w jakiś sposób była dla Ciebie atrakcyjna. Więc z jednej strony nie chciałeś się z nią spotkać, ale z innej strony, jeżeli byłbyś wtedy na innym etapie życia, potencjalnie byłbyś gotowy z nią wyjść, więc próbuję Ci w tym momencie przekazać, że kobiety mają tak samo. Możesz poznać dziewczynę, która jest świeżo po rozstaniu, dziewczyna da Ci do siebie numer i potencjalnie nie będzie ona gotowa się z Tobą spotkać od razu, ale kto powiedział, że ta dziewczyna za 2 miesiące nie wyjdzie z Tobą na tę randkę, jeżeli będziesz cierpliwy, jeżeli dasz jej czas, jeżeli dasz jej przestrzeń. Panowie, więc pamiętajcie, że zainteresowanie nie jest zero-jedynkowe i to, że dziewczyna na dzień dzisiejszy nie wyjdzie z Tobą na randkę, nie musi to oznaczać, że nie jest ona kompletnie Tobą zainteresowana. Tak samo to, że dziewczyna wyjdzie z Tobą na spotkanie, wcale nie musi zawsze oznaczać, że jest ona Tobą bardzo zainteresowana, dlatego że dziewczyna może być świeżo po rozstaniu i z drugiej strony może chcieć szybko zapełnić tę pustkę po swoim byłym i może chcieć na przykład spotkać się z innym mężczyzną, co jest oczywiście zachowaniem niezbyt dojrzałym, ale oczywiście zdarzają się tego typu przypadki. Panowie, druga istotna kwestia w kontekście zainteresowania jest taka, że jest ono dynamiczne, zmienia się ono w czasie. To jest w zasadzie informacja, która pewnie jest dla Was oczywista, natomiast poświęćmy 2 minuty i porozmawiajmy sobie właśnie na temat dynamiki zainteresowania. Słuchaj, może być tak, że poznasz dziewczynę, która będzie Tobą od początku bardzo zainteresowana, która będzie od razu gotowa, aby wyjść z Tobą na spotkanie, ale może być również tak, że wyjdziesz z nią na spotkanie i po pierwszej, po drugiej randce ta dziewczyna kompletnie straci to zainteresowanie. Ta dziewczyna zda sobie sprawę, że po prostu do siebie nie pasujecie, że nie jesteś facetem dla niej, no i ona nie będzie już otwarta, aby z Tobą wyjść, bo na przykład ta dziewczyna na tym etapie życia szuka stabilnego związku, szuka mężczyzny na dłuższą relację, a Ty dałeś jej odczuć, że szukasz zabawy, że szukasz luźnej relacji opartej na fizyczności, no i dziewczyna po prostu się wycofa. Tak samo możesz wyjść na randkę z dziewczyną, która była sceptyczna, nie była przekonana, wyszła z Tobą na to spotkanie po miesiącu czasu, od kiedy dała Ci swój numer, a okaże się, że po jednej, po dwóch, po trzech, po czterech randkach ta dziewczyna zacznie się w Tobie powoli zakochiwać. To wcale, panowie, nie jest wykluczone, więc pamiętajcie o tym, że zainteresowanie jest dynamiczne. Nie musisz od razu spotkać się z dziewczyną, która jest Tobą super zainteresowana i tak samo, jeżeli spotkasz się z dziewczyną, która jest Tobą bardzo zainteresowana, Nie bierz tego za pewnik, dlatego że wcale nie jest powiedziane, że ta dziewczyna od razu wskoczy Ci do łóżka. Panowie, pamiętajcie o tym, zainteresowanie jest dynamiczne i zmienia się ono w czasie. Dobrze, skoro już wiemy, że zainteresowanie nie jest zero-jedynkowe i że jest ono dynamiczne, przejdźmy do kilku przykładów właśnie różnego poziomu zainteresowania ze strony kobiet w przypadku poznania kobiety na żywo, jak również przez internet. Zacznijmy może od poznawania kobiet na żywo. Mam nadzieję, panowie, że przełamujecie swoje blokady, że podchodzicie chociaż od czasu do czasu do kobiet na żywo, że poznajecie w ten sposób dziewczyny. Więc załóżmy, że zagadałeś do dziewczyny na ulicy, no i od początku czułeś ten entuzjazm. Dało się wyczuć, że dziewczyna po prostu jest tobą zainteresowana, była uśmiechnięta, zadawała ci pytania. Kiedy rzuciłeś w powietrze jakieś wspólne plany, wyjście na, nie wiem, na drinka, na rower, obojętnie, ona od razu powiedziała ci pewnie, czemu nie i dała ci do siebie kontakt. Kiedy do niej zadzwoniłeś, odebrała telefon, była od razu otwarta na spotkanie i faktycznie się na tym spotkaniu pojawiła. Jeżeli jesteś w takiej sytuacji, to jest to jasny sygnał, że ta dziewczyna jest tobą dosyć mocno zainteresowana. W skali od 1 do 10 powiedziałbym, że jej poziom zainteresowania Twoją osobą wynosi na pewno od 7 w górę. Jest to dziewczyna, na którą warto, abyś poświęcił swój czas, dlatego że z tego typu dziewczynami będzie Ci po prostu łatwiej. Jeżeli dziewczyna od początku jest Tobą zainteresowana, oczywiście, tak jak Ci powiedziałem, zainteresowanie może się zmienić, ale z defaultu, tak, od startu, jeżeli ona jest Tobą zainteresowana, to będzie Ci po prostu łatwiej. Ta relacja będzie bardziej naturalnie płynąć, dziewczyna będzie bardziej otwarta na spotkaniach, będzie więcej dawać od siebie, no i te spotkania zazwyczaj będą po prostu przyjemniejsze. Lećmy dalej. Załóżmy, że poznałeś kobietę na żywo, no i ona już nie była tak bardzo entuzjastyczna jak w tym pierwszym przypadku. To znaczy rozmawiała z Tobą, natomiast kiedy rzuciłeś w powietrze temat wspólnych planów, no to ona powiedziała Ci, że wiesz co, no ogólnie jestem trochę zajęta, mam teraz dużo pracy, ale zobaczymy, tak? Ale mimo wszystko podała Ci do siebie numer. Ty do niej dzwonisz po kilku dniach, a ona Ci mówi, że ogólnie spoko, natomiast w tym tygodniu jest zajęta, pomyślmy o jakimś innym terminie. I w zasadzie nie umówiłeś z nią spotkania, gdzieś to spotkanie zawisło w powietrzu. Posłuchaj. Tak jak widzisz, poziom zainteresowania tej dziewczyny na pewno jest niższy niż w tym poprzednim przypadku. Powiedziałbym, że ten poziom zainteresowania jest gdzieś w granicach od 5 do 6, na takiej skali od 1 do 10. Natomiast to, że ta dziewczyna nie jest jeszcze tak bardzo Tobą zainteresowana, to nie oznacza, że na przestrzeni kilku randek to się nie może zmienić. Natomiast żeby do tego doszło, Ty Musisz dać jej przestrzeń, musisz być cierpliwy. Jeżeli dziewczyna mówi Ci, że nie ma teraz czasu, nie naciskaj na nią, zwłaszcza na początkowym etapie relacji, bo może to jest prawda, może dziewczyna jest mocno zapracowana, może jest ambitna, może ma wiele tematów na głowie i faktycznie nie ma ona czasu, więc przede wszystkim zapamiętaj z tego materiału to, że jeżeli trafiasz na dziewczynę, u której ten poziom zainteresowania nie jest tak wysoki, nie rezygnuj z niej, natomiast bądź cierpliwy, daj jej czas i nie puszuj tego spotkania. Poczekaj tydzień, dwa, nawet jeżeli będziesz miał poczekać miesiąc czy 2 miesiące, jeżeli to jest piękna dziewczyna, która Ci się spodobała, jeżeli to jest fajna osoba, która ma wiele do zaoferowania, warto poczekać. Skup się w tym czasie na innych dziewczynach, natomiast nie odrzucaj od razu tej dziewczyny, nie usuwaj jej ze swojego telefonu tylko dlatego, że nie jest ona otwarta, aby z Tobą wyjść na dzień dzisiejszy, bo tak jak Ci mówię, w przeciągu 2-3 tygodni to się może zmienić i ta dziewczyna po prostu wyjdzie z Tobą na spotkanie. Panowie, trzeci przykład to jest sytuacja, w której poznajesz kobietę na żywo, rozmawiacie, nie ma aż tak dużo tego entuzjazmu z jej strony, natomiast mimo wszystko dziewczyna dała Ci do siebie numer, no ale kiedy do niej dzwonisz, dziewczyna odbiera, pyta się Ciebie, kto mówi, Ty jej odpowiadasz, że mówi, nie wiem, Piotrek, Damian, obojętnie, no i dziewczyna mówi Ci, że ogólnie teraz nie może rozmawiać, dzwońcie się w jakimś innym terminie, tak? I dziewczyna się rozłącza. Panowie, jest to typowy przykład sytuacji, w której kobieta dała Ci do siebie kontakt, bo nie chciała Ci mówić wprost, że nie jest Tobą zainteresowana, tak? Dała Ci numer w pełni świadomie, wiedząc, że kiedy zadzwonisz, ona po prostu powie Ci coś takiego i już nigdy więcej jej nie usłyszysz. Cóż, panowie, kobiety reagują czasami w ten sposób, dlatego że kobiety nie chcą się konfrontować z mężczyzną. Oczywiście nie wszystkie kobiety, natomiast jest faktycznie pewien procent kobiet, który nie powie Ci wprost, że nie są one Tobą zainteresowane, podadzą Ci do siebie numer, a później po prostu nie będą odbierać, zablokują Twój numer. No i jest to dla Ciebie jasny sygnał, że ta dziewczyna po prostu nie jest zainteresowana, więc proszę Cię, nie wypisuj do niej, nie trać na to czasu, nie trać na to energii, skup się na innych dziewczynach. Jeszcze w tym miejscu chcę tylko powiedzieć, że panowie, nie oceniajcie tak bardzo dziewczyn za tego typu zachowanie. Ja powiem Wam szczerze, że w przeszłości miałem z tym trudności, było to dla mnie irytujące, natomiast w praktyce dziewczyny po prostu boją się czasami konfrontacji, dlatego że istnieją na tym świecie mężczyźni, którzy są po prostu nienormalni, tak?
Każda atrakcyjna dziewczyna chociaż raz w życiu trafiła na mężczyznę, który był namolny, który do niej wypisywał, wydzwaniał, który nie rozumiał słowa nie. Dlatego właśnie dziewczyny czasami wolą dać Ci do siebie numer i po prostu nie odebrać, albo odebrać i powiedzieć Ci, że nie mają czasu. Nieistotne. Nie skupiaj się na tym, nie trać na nie czasu, skup się na dziewczynach, które są Tobą zainteresowane. A jak to wygląda w przypadku poznania kobiety przez internet? Panowie, załóżmy, że poznałeś dziewczynę na Tinderze, zacząłeś z nią pisać, no i tak samo, dziewczyna jest entuzjastyczna, odpowiada Ci, sama zadaje Ci pytania. Kiedy pada temat spotkania, ona jest od razu chętna, wychodzi z Tobą na randkę, jest to jasny sygnał, że ta dziewczyna jest Tobą mocno zainteresowana. Natomiast w przypadku, kiedy piszesz z dziewczyną i ta dziewczyna już nie odpisuje Ci tak często, tak? Zmeczowałeś ją, natomiast kiedy do niej piszesz, zajmuje jej, nie wiem, dzień, dwa, aby Ci odpowiedzieć, ale mimo wszystko ta rozmowa toczy się w jakimś tam tempie, bardzo powoli, natomiast mimo wszystko dziewczyna Ci odpisuje, mimo wszystko dziewczyna daje coś od siebie, natomiast dzieje się to znacznie wolniej, znacznie więcej czasu zabiera jej to, aby Ci odpisać. Wcale nie musi być powiedziane, że nie uda Ci się tej dziewczyny wyciągnąć na randkę. Wcale nie musi być powiedziane, że ta dziewczyna za 2, za 3 miesiące się w Tobie nie zakocha, więc przede wszystkim, panowie, proszę Was, nie piszcie do dziewczyn jakichś informacji na zasadzie: dlaczego mi nie odpisujesz, mogłabyś mi odpisać, przecież przeczytałaś moją wiadomość. Proszę Was, nie róbcie tego typu rzeczy, bo po prostu spalicie most z dziewczyną, z którą potencjalnie mielibyście możliwość wyjść. Z tego typu dziewczynami warto być cierpliwym, więc panowie, idea jest taka, abyście nie poświęcali zbyt dużo energii mentalnej na komunikację z dziewczynami, u których ten poziom zainteresowania jest mniejszy. Miejcie je z tyłu głowy, to znaczy miejcie z nimi jakiś minimalny kontakt, tak? Jeżeli ta dziewczyna pisze z tobą na Tinderze, padł temat spotkania i ona zbiła temat, nie jest jeszcze gotowa, nie rezygnuj w 100% z tego, żeby ponownie do niej napisać, jeżeli to jest bardzo atrakcyjna dziewczyna, dlatego że weź pod uwagę to, że do niej pisze wielu innych mężczyzn. Weź pod uwagę to, że ta dziewczyna potencjalnie spotyka się w tym czasie z innym facetem, więc być może na tym etapie nie jest ona jeszcze otwarta, aby się z Tobą spotkać, natomiast jeżeli nie spalisz tego tematu, mówiąc kolokwialnie, wcale nie jest wykluczone, że w perspektywie miesiąca ta dziewczyna wyjdzie z Tobą na randkę, jeżeli pozostaniesz cierpliwy i jeżeli również nie przegniesz z wiadomościami, tak? Ty nie masz do niej wypisywać, ty nie masz z nią budować relacji przez Tindera czy przez Instagrama, ty masz dać jej przestrzeń. Jeżeli dziewczyna Powiedziała Ci, że jest zajęta, daj jej tydzień, po tygodniu możesz jej wysłać jakąś wiadomość, jakieś zdjęcie z jakiejś fajnej aktywności, gdzie robisz ciekawe rzeczy, możesz wskrzesić tę rozmowę, wymienić z nią kilka wiadomości, spróbować jeszcze raz powolutku, kroczek po kroczku umówić spotkanie. Jeżeli ona jest cały czas wycofana, tak samo, pauza, nie pisz do niej, poczekaj 2-3 tygodnie i znowu możesz to wznowić. Panowie, nie opowiadałbym Wam tego, gdybym sam w ten sposób w przeszłości nie wyciągał dziewczyn na randki. Jest taka możliwość, że Ty wyciągniesz bardzo atrakcyjną dziewczynę na randkę nawet po kilku miesiącach i to wcale nie musi oznaczać, że Ty na tę dziewczynę musisz poświęcić nie wiadomo ile czasu. Po prostu bądź z nią w minimalnym kontakcie, bądź cierpliwy, daj jej tę przestrzeń, ale w międzyczasie skup się na dziewczynach, które są otwarte, aby się z Tobą spotkać i na te dziewczyny poświęć większość swojego czasu. To jest bardzo istotne, abyś na co dzień, jeżeli chcesz kogoś poznać, skup się na osobach, które są Tobą zainteresowane. Nie kieruj tej energii i czasu na osoby, które na ten moment są niedostępne. No właśnie, i przeszliśmy płynnie do odpowiedzi na pytanie, na czym Ty powinieneś się skupić, a w zasadzie na kim, tak? Na jakiego rodzaju dziewczynach, na których dziewczynach powinieneś się skupić i również powiem Ci za moment, dlaczego używam słowa dziewczyny, kobiety w liczbie mnogiej, dlatego że zachęcam Cię do tego, abyś, kiedy randkujesz, kiedy jesteś singlem, abyś miał kilka potencjalnych kobiet, dziewczyn, z którymi możesz się spotkać. Dlaczego? Dlatego, że będzie Ci po prostu łatwiej, tak? Jeżeli będziesz miał poczucie, że jest kilka dziewczyn, z którymi możesz wyjść na randkę, to nie oznacza, że Ty musisz z nimi wychodzić na randki dzień po dniu, że Ty musisz każdy wieczór w tygodniu mieć zajęty i każdy wieczór poświęcać na kobiety, ale jeżeli poznasz kilka kobiet, jeżeli będziesz miał świadomość, że masz kilka możliwości, będziesz po prostu czuł się lepiej, będzie Ci lżej, jeżeli któraś z dziewczyn nie pojawi się na randce, jeżeli któraś z dziewczyn jednak się wycofa i odwoła spotkanie. Będziesz miał również takie poczucie na randce z dziewczyną, że nie musisz aż tak bardzo się wysilać, że jeżeli coś pójdzie nie tak, masz jeszcze kilka innych dziewczyn, z którymi możesz się spotkać. Nie ma nic złego w tym, że Ty piszesz z kilkoma dziewczynami, że umawiasz się z kilkoma dziewczynami, jeżeli jesteś singlem, tak? Czy ty myślisz, że dziewczyny tego nie robią? Gwarantuję Ci, że kobiety również to robią. Oczywiście nie mówię, że każda kobieta, nie mówię, że każdy facet, ale zachęcam Cię do tego, abyś wziął to pod uwagę. Nie zachęcam Cię do tego, abyś Ty był nie fair wobec tych dziewczyn. Jeżeli one Cię pytają, czy Ty się z kimś innym spotykasz, bądź z nimi szczery. Zawsze stawiam na szczerość w relacjach z kobietami i do tego również zachęcam Ciebie, ale nie ma nic złego w tym, że będziesz miał kilka potencjalnych dziewczyn, z którymi będziesz pisał, bądź z którymi będziesz się umawiał na początkowym etapie relacji. Więc w takim razie, na jakich dziewczynach powinieneś się skupić? Panowie, tak jak powiedziałem Wam przed chwilą, zachęcam Was do tego, abyście przede wszystkim większość energii poświęcali na dziewczyny bądź na dziewczynę, które są Wami od początku zainteresowane. Z takimi dziewczynami zazwyczaj będzie Wam po prostu przyjemniej, będzie Wam łatwiej tworzyć relacje, dlatego że one będą dawać więcej od siebie, będą miały więcej entuzjazmu, będą miały więcej otwartości, aby wyjść z Tobą na spotkanie, aby coś zaproponować, aby przyjść na to spotkanie z uśmiechem i aby cieszyć się czasem spędzonym z Tobą. A tego właśnie chcesz. Chcesz dziewczyny, która będzie entuzjastyczna, która przyjdzie na to spotkanie z poczuciem, że spotkała się z fajnym facetem i będzie po prostu miała ochotę z Tobą wyjść ponownie. Natomiast, tak jak wspomniałem Wam również przed chwilą, to wcale nie musi oznaczać, że jeżeli dziewczyna jest zainteresowana Tobą od początku, że jej poziom zainteresowania się utrzyma i również to wcale nie musi oznaczać, że Twój poziom zainteresowania się utrzyma, bo może być tak, że się z nią spotkasz i okaże się po kilku spotkaniach, że nie macie aż tak wiele wspólnego i zdecydujesz się zakończyć tę relację, po prostu zdecydujesz się już więcej z nią nie spotykać. Chcę jeszcze tutaj powiedzieć, że te dziewczyny, które na ten moment są sceptyczne, dziewczyny, które dały Ci do siebie numer, ale nie mają w tym momencie czasu, dziewczyny, które zmeczowałeś na Tinderze, pisałeś z nimi, one Ci odpisują, ale nie są jeszcze gotowe na spotkanie. Nie przekreślaj tych dziewczyn, nie przekreślaj relacji z tymi dziewczynami, bo chociaż na ten moment jeszcze się z nimi nie spotkałeś, chociaż na ten moment ich poziom zainteresowania jest powiedzmy w przedziale, bardziej powiedziałbym na poziomie 5, tak? To znaczy dały Ci one do siebie kontakt, mają one Ciebie gdzieś tam z tyłu głowy, ale nie są jeszcze otwarte, aby się z Tobą spotkać, to wcale nie oznacza, tak jak powiedziałem Ci wcześniej, że ta dziewczyna za miesiąc, za 2, 3 tygodnie, za 2 miesiące nie wyjdzie z Tobą na randkę. Więc jaką strategię przyjąć właśnie z tymi dziewczynami? Panowie, przede wszystkim nie poświęcajcie zbyt dużo czasu i energii mentalnej na kobiety, które na dzień dzisiejszy nie są otwarte się z Wami spotkać. Jeżeli ona na ten moment nie ma czasu, nie jest otwarta się z Tobą spotkać, przestań o niej myśleć, a przynajmniej postaraj się nie angażować swoich myśli w tę dziewczynę. Nie mówię, żeby się przekreślał. Miej ją gdzieś tam z tyłu głowy, że jest jakaś atrakcyjna dziewczyna, która pisała z Tobą. Potencjalnie będziesz w stanie wskrzesić tę rozmowę i wyciągnąć ją na randkę, ale bądź cierpliwy. Więc, tak jak powiedziałem Ci wcześniej, broń Boże, nie wysyłaj jej wiadomości na zasadzie dlaczego nie masz czasu, na pewno gdybyś była zainteresowana, to byś znalazła ten czas. Nie rób tego, bo tego typu wiadomości po prostu spalą te relacje automatycznie i już nigdy z tą dziewczyną nie wyjdziesz. A kto wie, może ta dziewczyna Za miesiąc wyjdzie z tobą na spotkanie i okaże się, że macie zajebisty vibe. Okaże się, że ta dziewczyna będzie chciała zainwestować w to więcej. Ta dziewczyna da Ci więcej od siebie z biegiem randek i po 2 miesiącach, po 3 miesiącach może okaże się, że masz nową, piękną, ambitną, inteligentną, interesującą dziewczynę. Więc panowie, tak jak mówię, nie poświęcajcie na ten typ kobiet zbyt dużo swojego czasu, swojej energii mentalnej, ale pozostańcie z nimi w jakimś minimalnym kontakcie. Jeżeli zaproponowałeś jej spotkanie jeden, drugi raz, dziewczyna nie miała czasu, pauza, tak? Nie pisz z nią, nie wysyłaj do niej kolejnych wiadomości, nie próbuj budować z nią relacji przez Tindera, przez Instagrama, natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, abyś po 2, 3 tygodniach wysłał jej jakieś ciekawe zdjęcie. Jeżeli byłeś nad jeziorem, byłeś nad morzem, byłeś w górach, wyślij jej fajne zdjęcie, bo to zdjęcie może posłużyć jako taki bodziec do wznowienia, ożywienia tej konwersacji. Jeżeli wyślesz jej coś ciekawego, coś, co nie wymaga odpowiedzi, coś krótkiego, to jest szansa, że ta dziewczyna będzie chciała się zaangażować w rozmowę z tobą, dlatego że będzie ona miała takie poczucie, że ej, ten facet był w jakimś fajnym miejscu, robi fajne, ciekawe rzeczy, może jednak powinnam rozważyć wyjście na spotkanie z tym gościem. Więc przede wszystkim, jeżeli również dasz jej tę przestrzeń, nie będziesz puszował spotkania, ona po pewnym czasie zmięknie i jest szansa, że po prostu wyjdzie z tobą na to spotkanie, bo zaintryguje ją to, że ty cały czas masz luz z tym, że ona po 2, 3 propozycjach spotkania nie wykazała tej inicjatywy, ale z drugiej strony ty masz ten spokój mentalny, tak? Wysłałeś jej to zdjęcie, masz luz, natomiast to wszystko, o czym Ci mówię, ma pewne granice, tak? Ja Ci mówię w tym momencie, abyś Ty utrzymywał z taką dziewczyną jakiś minimalny kontakt, natomiast to nie oznacza, że Ty masz z nią pisać przez pół roku czy przez rok. To nie oznacza, że Ty masz jej co 2 tygodnie wysyłać fajne zdjęcia, ona Ci odpowie jakimś jednym zdaniem i cisza, tak? Jeżeli ona nic nie daje od siebie, jeżeli odpisała Ci coś, ale nie angażuje się w rozmowę, nie odpisuje na Twoją kolejną wiadomość, daj sobie spokój. Ewentualnie możesz do niej napisać po pół roku czasu i kto wie, może coś jeszcze z tego będzie, ale nie angażuj się emocjonalnie w dziewczynę, która na ten moment po prostu nie jest zainteresowana. I to właśnie tym chcę zakończyć ten dzisiejszy materiał, taką informacją, abyście panowie nie angażowali się emocjonalnie w dziewczyny, które, mówiąc brzydko, przepraszam za te słowa, mają was w dupie. Jeżeli dziewczyna nie odpisuje Ci, tak? Albo odpisała Ci po tygodniu jednym zdaniem, później znów Ci nie odpisuje przez tydzień, to jest dla Ciebie jasny sygnał, że ta dziewczyna po prostu nie jest z Tobą zainteresowana i nie rozważa ona na ten moment wyjścia z Tobą na spotkanie. Inna jest sytuacja, jeżeli dziewczyna mówi Ci, że nie ma czasu, ale mimo wszystko w jakimś tam stopniu się angażuje w konwersację z Tobą. Potencjalnie może ona rozważać wyjście z Tobą na randkę za 2-3 tygodnie, ale jeżeli dziewczyna kompletnie Ci nie odpisuje, tak? Nie ma z jej strony żadnej inicjatywy, jeżeli chodzi o rozmowę, nie angażuj się w coś takiego, dlatego że będziesz po prostu tworzył sobie problemy. I tak samo, jeżeli byłeś kiedyś na randce z dziewczyną, ale dziewczyna nie była już otwarta na to, aby się spotkać z Tobą drugi raz, daj jej jeszcze szansę, tak? Możesz się do niej odezwać po jakimś czasie, ale jeżeli ona nie chce z Tobą wyjść, po raz kolejny jest wycofana, nie pisz do niej ponownie, tak? Dlatego, że będzie to wyglądać po prostu słabo. Wyjdziesz na gościa, który poświęca czas na dziewczyny, które mają Cię w głębokim poważaniu i to również nie jest atrakcyjny sygnał dla kobiety. Taka kobieta może sobie myśleć, że nie masz po prostu innych alternatyw, więc w kółko wypisujesz do niej. Także panowie, mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Was użyteczny. Mam wrażenie, że troszeczkę chaotycznie przedstawiłem Wam te wszystkie informacje, natomiast wierzę, że będą one dla Was pomocne. Dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie na ten temat. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli chcecie, abym coś dodał, pozostawcie komentarz i pamiętajcie o tym, że możecie wysłać do mnie maila, możecie opisać mi pokrótce swoją historię. Kto wie, być może będę w stanie Wam pomóc. O czym macie jeszcze pamiętać? O tym, aby koniecznie polajkować ten film, aby zasubskrybować ten kanał. No i tyle na dzisiaj z mojej strony. Trzymajcie się, pozdrawiam, do zobaczenia.